Irena Santor szalała na koncercie Lady Pank. Nagranie z 90-letnią gwiazdą obiegło sieć. Scena Lady Pank w Krakowie stała się areną niezwykłego wydarzenia. To, co się tam wydarzyło, na długo pozostanie w pamięci fanów. Irena Santor, kariera. Mimo oficjalnego pożegnania ze sceną kilka lat temu, Irena Santor, niezmiennie okrzykiwana królową polskiej piosenki, wciąż gości na rozmaitych wydarzeniach. Niedawno mogliśmy ją podziwiać w rozmowie z Anną Jurksztowicz w podcaście Złota Scena. Jej bogata kariera to pasmo niekwestionowanych sukcesów, uwieńczonych licznymi hitami, imponującą liczbą wydanych albumów oraz prestiżowymi nagrodami i odznaczeniami państwowymi, w tym złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis, a także tytułem honorowej obywatelki Warszawy. Jednakże, za blaskiem reflektorów i uznaniem publiczności, życie prywatne artystki skrywało bolesne doświadczenia. W 1958 roku związała się małżeństwem ze Stanisławem Santorem, wybitnym koncertmistrzem. Rok później na świat przyszła ich córka Sylwia, której życie tragicznie zakończyło się zaledwie 2 dni po narodzinach. O tym przejmującym wydarzeniu Irena Santor zdecydowała się opowiedzieć publicznie dopiero w 2021 roku. Jakiś czas temu artystka opowiedziała o plotce o swojej rzekomej śmierci na początku kariery. Irena Santor o plotkach o swojej śmierci. Irena Santor niedawno gościła w programie Złota Scena, gdzie w rozmowie z Anną Jurksztowicz wspominała kluczowe momenty swojej bogatej kariery. Artystka z sentymentem dzieliła się anegdotami z początków swojej muzycznej drogi oraz refleksjami na temat jej rozwoju. Podczas wywiadu nie zabrakło także odniesienia do niepokojących plotek o jej śmierci, które swego czasu wywołały spore poruszenie wśród jej wielbicieli. Po powrocie z Chin Mazowsze było w Chinach w 1953 roku powstała plotka, że ja wyskoczyłam nie wiadomo dlaczego w Moskwie z 16 piętra i nie żyję, a po powrocie był koncert w hali Mirowskiej i wtedy, kiedy to były czasy, kiedy publiczność wychodziła tymi samymi drzwiami co my. Ja słyszę, jak za moimi plecami mówią, dobrze dobrali tą, która śpiewa, wiesz? Tak, tak głosem dobrze dobrali, ale tamta była ładniejsza. Uwierzyli w tą plotkę, więc ja miałam już pierwszą plotkę, wiesz, powiedziała Irena Santor. Ostatnio jednak udowodniła, że ma się świetnie.
Irena Santor na koncercie Lady Pank. Sieć obiegło nagranie z występu Ireny Santor, emanujące radością i sceniczną swobodą artystki, co natychmiast spotkało się z entuzjastycznym odzewem publiczności online. Wielbiciele jej talentu nie kryli zachwytu nad niezmienną elegancją i autentyczną przyjemnością, jaką czerpała z występu. Tak, pani Irena dobrowolnie przyszła na koncert Lady Pank, zaskakując swoją obecnością wszystkich, łącznie z nami. Nie mogliśmy sobie wymarzyć lepszej niespodzianki i prezentu z okazji powrotu na trasę Unplugged. Pani Irena powiedziała nam, że była kiedyś na rockowym koncercie, ale nie było tak fajnie, jak u nas dzisiaj. Wierzymy pani Irenie. Bądźcie jak Irena Santor, przychodźcie na nasze koncerty i bawcie się tak, jak ona, napisali na Facebooku muzycy Lady Pank. Ta niezwykła dama polskiej piosenki, która niedawno świętowała swoje 90. urodziny, z gracją udowadnia, że pasja do muzyki jest wiecznie młoda. Kto z Was był na krakowskim koncercie?